Tego wina.
Skąd pani ma mój, mój numer?
Proszę?
Rozmawiam w ogóle.
Ja jestem Urszula.
A z Łukowa czy z dalszej odległości?
Z dalszej odległości.
No to, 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 to nie wiem, a pani jest świadkiem Jehowy? Nie jest.
Nie, nie jestem.
No to właśnie spożywać mogą tylko te osoby, które są świadkami Jehowy.
Dla... Ale Chrystus zawarł... Ale Chrystus zawarł przymierze z apostołami i teraz ja bym chciała właśnie na, zawra, zawrzeć przymierze z Chrystusem, że chciałam się napić tego wina. Że jako chcę służyć Chrystusowi.
No. No ja o tym nie decyduję. To jest pani, pani wola, nie? A nie moja.
No to czyli mo- mogłabym się tam napić u, u świadków tego wina i zjeść ten chlebek.
No. No, tak. Nie powiedziałbym tego. A skąd, skąd numer telefonu do mnie akurat?
Skąd? A, a jesteś bracie starszym?
No nie jestem, tylko nie wiem, czy to nie jakiś wkręt.
<laughs> A, nie, ja jestem Urszula, wierzę właśnie w Chrystusa, jestem córką i ja wiem, że będzie jedna owczarnia, jeden pasterz i
Ale czy, czyją córką jesteś?
córką właśnie Boga Najwyższego. Jezus.
Urszula, po, powiem ci tak. Pytam jeszcze raz, skąd masz mój numer telefonu?
No ale ogłaszałeś się chyba kiedyś. Chciały, chciałeś, żeby do ciebie dzwonić, żeby rozmawiać.
No ale ja nie przypominam sobie, z kim rozmawiam w ogóle.
No nie przypominasz sobie, bo mnie nie znasz. Dopiero teraz mnie możesz poznać, że ja jestem twoją siostrą w Chrystusie. Kolosan jeden dwa. Że mamy być braćmi i siostrami w Chrystusie.
Jeżeli, jeżeli jesteś świadkiem Jehowy, to tak, ale jeżeli nie jesteś świadkiem Jehowy, to nie.
No ale świadkowie Jehowy, oni służą, komu służycie? Nie głosicie Chrystusa.
Jehowie, Jehowie Bogu.
Panu Bogu.
Tak, Jehowie Bogu służę.
A Jehowa to kto to jest? Bo ja nie znam Jehowy.
Nie wiem, ja teraz jadę na, na służbę tutaj na wózek. Jeżeli tego, to później najwyżej zadzwonię na ten numer. Ale nie wiem, nie wiem, cały czas pytam, skąd masz numer telefonu. Bo dla mnie to jest tak jakby...
No ogłaszałeś się kiedyś y, na stronie J W kropka org i stąd mam twój numer.
Ale kiedy to niemożliwe. Kiedy to było?
No a jak, jak niemożliwe, to co myślisz, że co z nieba? Od aniołów dostałam?
No nie, no nie wiem, nie wiem. Dla mnie to jest takie zaskoczenie dziwne. No.
No przecież to Chryst, do Chrystusa należymy, to Chrystus ten kieruje duch prawdy. Kieruje i chce, żebyśmy właśnie się łączyli w Jego prawdzie.
Dobra.
W Jego miłości, sprawiedliwości.
Ja teraz na razie, na razie muszę skończyć, bo no.
Przykazanie mamy nowe.
Na razie muszę skończyć, bo wysiadam tutaj do służby, wiesz?
Dobrze, no to miłej służby życzę. No i zapraszam, możesz bracie zadzwonić.
A w którym ty miejscu mieszkasz w Łukowie?
Ja nie jestem z Łukowa.
A to skąd jesteś?
Z Rudy Śląskiej.
No i chcesz do Łukowa przyjść na pamiątkę?
No abyś przyjechał po mnie,
To jest jakiś wkręt. <laughs>
to bym jechała i bym spożyła wino.
No.
Bym się cieszyła, że są tacy bracia.
Nie, to jest, to jest, to jest jakiś wkręt, widzę.
To nie jest wkręt.
Niewolnik, bracie, cię wkręcił już dawno, niewolnik amerykański, a na to jest Chrystus, jakbyś znał dobrze Słowo Boże, pierwszy Koryntian jedenasty rozdział, od jeden do trzy.
No.
Nad każdym mężczyzną jest Chrystus, którego nie znasz.
No.
Urszulka jest perełką, nie rzucały pereł między, wiesz o co chodzi, nie? Jedna wiara, jeden pasterz.
No.
Jesteś powołany, a bądź wybrany, bo Chryst- ona chce ci błogosławić, królowa, wiesz? Objawienie pięćdziesiąt. Mają być rodziny królewskie, raj na ziemi, wybranych ma być. Ty jesteś powołany przez Amerykę, troszkę zagubiony, nie?
Tak, tak wy, tak wy o tym mówicie.
Nie wy, tylko Chrystus mówi przez nas do ciebie, braciszku, on za ciebie cierpiał rany. Na Golgocie krew oddał, jako baranek.
No.
Tak.
Zamordowali go, a teraz kłamstwem go mordują. Jest jedno prawo, przykazanie nowe daję wam, abyście wzajemnie się miłowali, tak jak ja was umiłowałem, czyli Chrystus nas umiłował, doskonałą miłością, a abyście wy tak się miło, wzajemnie miłowali.
Wiesz co, pozwolisz, po, po, pozwolisz, że zakończymy rozmowę, dobrze?
To żyj na wieki w raju i nawracaj twoich braci i świadków Jehowy do Chrystusa, Króla Izraela. Owce, co zginęły z domu.
No, błogosławimy Tobie.
No, żyj na wieki, braciszku.
Tu na ziemi. Do nieba nie będziesz porwany.
Ale... No pewnie, że nie. Nie mam takiej nadziei nawet.
Bo to niebo jest na ziemi.
No, jak sobie sami zrobimy.
Tak jest.
Będziemy się szanować, miłować, to będziemy się czuli jak w niebie.
No, niesamowity telefon. Z dniu pamiątki.
No to z, z nieba był.
Z nieba spadł taki telefon.
Objawienie dwadzieścia jeden dwa. Nowe miasto Jeruzalem zstąpiło z nieba na ziemię. I pewno jesteś wybrańcem.
No.
Chrystus cię wybrał, jak apostoła Pawła, tylko ty nie wiedziałeś.
Bardzo możliwe.
Jak uwierzysz, to będziesz wybrany. Twoja wiara cię zbawi.
Dobra, miłego dnia, do widzenia.
Miłego.
Miłego, do widzenia.
Także miły telefon i tutaj mamy właśnie wybranie. Wybranie aniołów, bo to był świadek Jehowy powołany. I poprzez to, jak on uwierzy, że ten miły telefon to jest dla niego zbawienie, wtedy Król Chrystus Izraela powie po, do tych po swojej prawicy, po prawej stronie: chodźcie błogosławieni przez mego Ojca, nie Jehowę, odziedziczyć królestwo przygotowane od założenia świata. Efezjan jeden cztery apostoł Paweł został wybrany. I owce Jana dziesięć szesnaście mają być zebrane w jednego pasterza, nauczyciela Chrystusa, nie Jehowę. Tego Pana tu wpisali, to jest od podatków. I Jehowa jest amerykańska firma, która no po prostu samo się zniszczy, raj chce zniszczyć, nie będzie jak to. Ziemia ma być spalona, czy kłamstwo? No Jehowa niszczy raj tutaj, ogień siarka. Niedobry Jehowa, zły. I Jezus nie zawarł śmierci, lecz przymierze co do królestwa. I nie niósł pala, tylko był zawieszony na drzewie zielonym, bo na drzewie było grzech. Przeklęty każdy, kto zawisł na drzewie. Galacjan trzy trzynaście. Także raj będzie, jak sobie zrobimy, bo nikt na wojnę nie idzie, wojny nie ma. A świadkowie Jehowy mają przykłady, przekład czarne okładki, srebrzanka, mają salę, jak mówi, że jedzie na wózek, no to na wózku tutaj z plecaczkiem zainteresowany rozmawia ze świadkiem, co ma krabat i siostra, a z nami nie rozmawiają, bo po prostu się boją. Także to jest wszystko udawane. I jak się wybudzą, będą zbory Chrystusowe, to wtedy może tutaj pająk i jaszczurka nie zamieszka, lecz będą słuchać prawdy Chrystusowej, co mówi Duch Prawdy. Jana czternaście, siedemnaście do dwudziestu. To jest prawda Chrystusa, nie nasza. To jest drugie zmartwychwstanie. My głosimy pierwsze, nie te drugie z grobów, co Łazarz zmartwychwstał, tylko głosimy pierwsze, jak syn marnotrawny. Objawienie, dwudziesty rozdział, pierwszy werset. Głosimy te zmartwychwstanie tutaj yy, dla tych, co uwierzą w prawdę Chrystusową, w Jego miłości. To ci zmartwychwstaną, bo prawda Chrystusa nie może uśmiercić nikogo, bo ona wyzwala. No i anioł Bogdan mówi do was, dwunasty werset, Urszulka jest perełką, z objawienia dwadzieścia jeden, dwanaście. I mogłaby spożyć to, co oni tam podają sobie z ręki do ręki. dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden, dwanaście bram, a bram to dwanaście pereł, a każda była brama miała, była z jednej perły. Ulice zaś miasta to szczere złoto.
Jak przezroczyste szkło. Czyli tu mamy te bramy i perły, trzy akurat, bo to jest czworobok. I nowe przykazanie w prawdzie dla Chrystusa, w Jego miłości. Że świadkowie muszą to, co apostoł Paweł Szaweł zrobić. To samo, żeby wejść do Królestwa i zawrzeć przymierze z Chrystusem, nie z Jehową, bo Jehowa nie zawarł przymierza z apostołami. Jehowa to straszy, straszy Armagedonem. Jehowa to straszy Armagedonem już od czternastego roku. Te pokolenie już wymarło i jak ktoś kłamie i się nie spełnia powtórzonego prawa, osiemnasty rozdział, dwadzieścia do dwudziestego drugiego werset, no to jest fałszywy prorok, ale Hebrajczyków trzynaście osiem, Chrystus wczoraj, dziś ten sam na wieki. Efezjan czwarty rozdział od dwudziestego do dwudziestego czwartego i siódmy anioł tu zatrąbił. Henryk Szymczak, przyjście się dokonało, to są wersety dopisane w duchu prawdy dla prawdziwych czcicieli, którzy czczą Boga, a tym Bogiem prawdziwym jest Chrystus dla rodzaju ludzkiego. Także Adam był pierwszy w strumieniu czasu, bo Stwórca e, stwarzał z tym aniołem upadłym szatanem, a Chrystus się zrodził w buncie, pierwsza Mojżesza trzy piętnaście, czyli pierwszy czterdzieści pięć. Tak napisano, pierwszy człowiek Adam stał się istotą żywą, ostatni Adam stał się duchem ożywiającym. Czyli drugi, ostatni czterdzieści siedem. Pierwszy, pierwszy człowiek jest z ziemi, czy Adam uczyniony z prochu, drugi człowiek jest z nieba, czyli Chrystus z nieba, czyli Słowo stał się ciałem, Jana Ewangelia pierwszy rozdział. Także Chrystus nie był synem Józefa, lecz synem Bożym. Bogu Rodzica dała mu ciało, nic więcej nie była jego matką. Jana dwa, cztery, co ci do tego niewiasto, że zbrakło wina. I tutaj apostoł Paweł Szaweł rozmawia z nie Jehową. Ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. I świadkowie nas prześladują, bo nie rozumieją, że my jesteśmy świadkami Chrystusa i świadczymy jako wybrani na cały świat, głosimy królestwo i kropla drąży skałę, czyli królem jest właśnie Chrystus, nie Jehowa. I my jesteśmy wybrani, nadejdzie koniec kłamstwa. Drugi Tesaloniczan, drugi rozdział od jeden do szesnastu. Jak ktoś umiłuje prawdę Chrystusową, nie naszą, i będzie po prostu błogosławiony jako anioł, jako król. Objawienie pięć, dziesięć, jedenaście i Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden. Siódmy anioł tutaj właśnie wylał czaszę w powietrze. Stało się, a Chrystus powiedział, dokonało się. Czyli Chrystus zniszczył śmierć.
Zbawił cały, cały świat, przede wszystkim tych, co będą mu posłuszni. Z szatana tutaj zniszczył, bo to się dokonuje teraz w czasie, tak? Bo pierwsza Mojżesza mówi Stwórca, czyli Ojciec Chrystusa, on zepcie ci głowę, czyli Chrystus, a ty ukąsisz go w piętę. I tu była ta pięta, bo diabeł posługiwał się Herodem, faryzeuszami, no i Rzymianin tutaj włócznią bok mu przebił na drzewie zielonym. Łukasza trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden. Świadkowie nie pisali pala, tylko zielone, znaczy mokrym drzewie, na wilgotnym drzewie. Coś takiego. A tak pal popisali sobie. I tutaj macie szósty i zobaczyłem, że ta kobieta była pijana krwią świętych, krwią świadków, nie Jehowy, tylko Jezusa. Dzieje apostolskie jeden osiem. Bądźcie świadkami Chrystusa, bo ta kobieta, czyli Jehowa, Agnieszka Marzena Jehowa, jest fałszywa. Jest to kobieta prostytutka właśnie, jak faryzeusze. Prostytutki duchowe. Jakuba cztery cztery, cudzołożnice duchowe. Czy nie wiecie, że przyjaźń ze światem? Także świadkowie są w świecie, jak faryzeusze. I mamy prawo Chrystusowe, Galacjan sześć dwa. Chcemy rozwiązać problemy dla świadków Jehowy, żeby mogli wyjść ze świata i służyć Chrystusowi. Hebrajczyków ósmy rozdział od osiem do dwunastu, mieć prawo w sercu napisane, bo kiedyś na kamiennych tablicach. I Chrystus jest najważniejszy nad każdym mężczyzną. Polska, Nowy Bytom. Czasy, pory znamy. Pierwszy Tesaloniczan piąty rozdział od jeden do sześciu. Błogosławimy.